Co tutaj robisz?
Patrz, co wymyśliłem. Pułapka na myszy.
Ilonie nie podoba się jednak taka pułapka, ponieważ huk pękającego balonu może wprowadzić myszki w niepotrzebny stres.
Ale chyba żartuję.
Targany wyrzutami sumienia Andrzej wpadł na bardziej finezyjny pomysł.
Patrz, tędy sobie mysz wejdzie, tutaj powinna zwęszyć przynętę. Wejdzie do środka tutaj i wtedy to się zamknie.
I tak, na wzór czarciej zapadki, powstała banalna w swojej konstrukcji butelko-łapa typu huśtawka. Prosty patent, którego wadą niestety jest wydajność. Bo skoro do jednej butelki łapie się jedna mysz, to ile czasu i butelek trzeba na sto myszy? Dlatego Andrzej poszedł za ciosem. Czas na hurtową pułapkę. Taki mysi roller coaster. Delikatny zjazd po puszkach, a na dnie odrobina jedzenia.
E, ustawię, patrz, ustawię taką pochylnię. Tutaj myszki sobie wchodzą, po niej wchodzą do środka, e, czają się po tym i nic im się nie dzieje.
No, powiem ci.
Myślisz, że to zadziała?
Fajne. Myślę, że całkiem spoko.
Ilonka, chodź zobacz, dwie się złapały.
Już idę, czekaj chwilę.
I już kolejny gryzoń złapany. Z racji niskiego uposażenia intelektualnego myszy nie ostrzegają się wzajemnie, więc na jedną pułapkę nabrać się może naprawdę sporo myszy.
Ojej.
Śliczna jest taka czyściutka.
Aby zwiększyć wydajność, do kolejnego pokoju Andrzej wymyślił prostą pułapkę. Wiadro, kawałek drewienka i stara gumka z majtek. Łapanie myszy do tego wiadra nie będzie chyba takie proste. Zaradny łapacz gryzoni w kuchni zastosował prostą pułapkę, w której wabikiem jest masło orzechowe. Aromatyczny przysmak powinien przyciągnąć sporo myszy, które jak tylko wejdą na śliską rurkę, wpadną do pułapki. Tyle jeśli chodzi o teorię.
Patrz, jeszcze trzy złapałem.
O, to jeszcze ze sto i będzie spokój.
Dzięki temu patentowi, rozstawionemu w kilku punktach domu, jest szansa, że w ciągu dwóch, trzech dni uda się pozbyć z mieszkania większości niechcianych domowników. Dla Andrzeja i Ilony piątka z plusem. Nie poszli na łatwiznę i pozbyli się myszy w dość przyzwoity sposób. Dobrze by było, żeby Andrzej, już wyłącznie z lenistwa, nie wypuszczał myszy tak blisko domu.